Ta scena daje nam możliwość oczywiście przemieszczania, oczywiście jeżeli to będą większe uroczystości, będzie ona większa. Natomiast jest to scena, to co chcielibyśmy, żeby małe zespoły mogły sobie tam stanąć, pokazać, zagrać. Chcemy promować swoją tożsamość i swój mały regionalizm. Myślę, że i tutaj, jak Państwo widzicie, ta zieleń, która ma troszeczkę oddzielić. Myślę, że zresztą wiemy dzisiaj, proszę Państwa, wiemy, że tych miejsc jest 30 ponad, już więcej w centrum miasta. W momencie, kiedy przy ulicy, jak Państwo moment można zatrzymać, widzicie Państwo, przybywają 3 miejsca. Wystąpiliśmy już o te 3 miejsca. Są dodatkowo, wniosek już został złożony do zarządu powiatowego, do pana Jurka o wyrażenie zgody na, bo to komisja powiatowa przydziela, ten wniosek jest złożony, czyli naprawdę chcemy maksymalnie pokazać, że rynek, to o czym nam bardzo chodziło, co byliśmy również na tych objazdach, to każdy z nas stwierdził, że on musi żyć, czyli musi być tam możliwość wjechania, dojazdu, dojścia i wtedy to miejsce będzie żyło. Tym bardziej, że na tym terenie mamy kościół, który no niestety będzie, znaczy nie niestety, przepraszam, stety, to dobrze, tyle że generuje ciągle nie tylko poruszanie się ludzi, dojazd ludzi na nabożeństwa, ale tam odbywają się wesela, odbywają się pogrzeby. To też jest to miejsce, które w jakiś sposób musi funkcjonować i stąd również i zabezpieczenie tego miejsca specjalnie dla autobusów, czy zakładu pogrzebowego, czy tych wszystkich, czyli naprawdę otwieramy się bardzo szeroko na to, aby to miejsce stało się bardzo funkcjonalnym takim miejscem wizerunkowym, ale i to, o czym rozmawiając, zróbmy coś, co będzie wyróżniało Kartuzy w stosunku do innych, że jesteśmy stolicą Kaszub, spróbujmy wprowadzić jakieś elementy i tu rzeczywiście Państwo zaproponowali piękny ten element tych na przykład nut kaszubskich, które miałyby się również włączyć nasi mieszkańcy, czyli zostawić swój wkład nie tylko na tych lampach, ale i również według swojego wzoru wykonane te elementy, bo już zastanawialiśmy się, jak to zrobić. Muszę powiedzieć, że zastanawialiśmy się i myślę, że będzie trzeba ogłosić taki zwany konkurs i potem wybrać, żeby nie każdy zrobił, bo najprostsze to ja też wyhaftuję, to je krótsi, to je dłudzi, prawda, bo to jest najprostszy element do haftu. No, dałbym, jak dobrze tego, jak się